Siemaneczko, moi kochani. Dzisiaj przenosimy basenik stąd, tamtąd, więc zaczynamy. Dzisiaj basen. Przenosimy go tam, albo go przeciągamy. Ekipa stoi. Musimy to jakoś ogarnąć. Jak myślicie, jak to zrobimy? Podniesiemy go wszyscy razem? Jakieś sugestie, jakieś podpowiedzi? <laughs> Nic? Tak, żeby się nie rozjechał, nie?
Jakby dał tu coś.
No linkę chciałem przypiąć i do wyciągarki go lekko ciągnąć wyciągarką.
Tak, ale coś jakbyś nawet wyciągarką blisko był, to lekko by go uniosło, ale...
Podniósł, nie? Bo to podniesiemy, bo te pałąki podniesiemy. Dobra, spróbujemy, czy w ogóle podniesiemy. Dobra, ruszamy z tematem. Do góry i zobaczymy, czy chociaż kawałek przeniesiemy. Hop. Idziemy. Dobra, stop. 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 Czekajcie. Kurde, to my możemy ten basen wszędzie. A ja myślałem, że ja będę musiał to kładem ciągać. To ja myślałem, że ja to będę musiał... Nie, tutaj w tą stronę wszyscy ciągniemy. Dobra, hop. Uwaga, o, Luna, uciekaj! Jeszcze, jeszcze. Dobra, ua, stop. Kład. Stop. No i dobra, i tu już może sobie stać. Już tu może sobie stać. Dziękuję wam wszystkim. Elegancko udało się. Basen stoi. Cały. Teraz, o, świry, świry. Ła! No i teraz ja to zerwę. Znaczy nie będę zrywał. Nawet na to można płachtę położyć. Mavericki jadą. A to kulawy.
Dobra, ale się cieszę, żeśmy go przenieśli. I Andrzejek Polaris. Ale się cieszę, że kurde, żeśmy go przenieśli, że się udało. Dobra.
Też nie.
Super ekipa. Pomachać proszę, dziękuję.
Ale to musielibyśmy...
Dobra, kolizja.
Teraz tak wygląda.
<laughs> Kolizja.
Ściągnął naprawdę.
A, te pospadały tutaj.
Ale to się już później porobi.
To o.
Nic się temu nie stanie, zostaw, nie ruszaj. Nie ruszaj, bo zaraz coś rozwalisz.
Co mogę rozwalić?
No, znają ciebie, zaraz coś rozwalisz. No dobra, to ja chowam kłada do garażu. I już. Dobra, uciekajcie do domu już, bo gorąco jest. No tak, zaraz rozwalisz.
Nie no, tą ręką.
Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. <laughs> Jak widać, udało się. Udało się, udało się, udało się. Dobra, plan jest taki. Tu robimy krawężniczek w tamtą stronę. Tutaj wykładamy agrowłókniną w koło. Tu w koło. Później wstawiamy basen z powrotem tutaj na miejsce. Tylko musimy zrobić go równo, bo on stał przekoszony, bo tam były, dajmy na to 3 metry, tu 4. Zrobimy go równo. Hops, tako. Podłożymy pod te płyty takie betonowe, żeby się nie zapadał, bo się zapadał z tamtej strony. I w koło obsypiemy ładnie białym kamykiem, takim okrągłym. I on już tu będzie sobie stał. No i tu, jak mówiłem, zrobimy podesty w koło basenu, takie, żeby można było sobie chypsnąć do basenu lub poleżeć tam na deseczkach. Tu będą schodki. Tu zrobimy schodki, się będzie wchodzić na podest. I te wszystkie filtry, to wszystko będzie pochowane pod tym, że będzie można chować dmuchawce, latawce, wiatr. Będzie, nie? Zadowolona jesteś?
No jeszcze nie.
Jeszcze nie? Masz jakiś żarcik na dziś? To dobrze. Aha. Kola. Kola. Dobra, to co, ja się zabieram do roboty. Bo muszę jeszcze pokopać tam. I co? I niedziela jakoś zleciała. Dobra. Jeszcze nie zleciała?
Nie, bo jeszcze jest jedna praca, ale to chociaż ci powiem poza kamerą.
Jaka? Jaka?
Wyłącz.
Dobra. No dobra, nie pozostaje mi nic innego, wykorzystać ładną pogodę.
Do wykopania dziury. Muszę iść odwodnienie wykopać. Kurde, jakiś szpadel. Ten by był dobry. Ten by był dobry. Dobra, idę pokopać troszkę. Oj, nie chce się, nie chce się. Ale jest chwila wolnego. To można sobie pociupać szpadelkiem w niedzielne popołudnie. Co ty na to, rakieta? Idę pokopać trochę.
Nie, no tak, no trzeba, koniecznie.
No, zaraz ty będziesz łupać szpadelkiem, a ja będę patrzył. Dobra. Oj, się nie chce, nie chce, nie chce, ale trzeba. Dobra, muszę wykopać odwodnienie. To tutaj. Tu i troszeczkę tam. Nie wiem, czy sobie tu rury nie wkopię. Tu, żeby spuszczać basen od razu w tą rurę i w drenażyk. Ajajaj, dobrze, tu mam trochę miękko, bo tu sobie wodę puściłem. Spuszczałem tu basen, to będzie tu troszeczkę miękko. No dobra, to trzeba się brać do roboty. No dobrze by było tu trochę poplanować, kurde, póki ten basen tu stoi. Zobaczymy, co my tu będziemy mieli. Mam jedną nogę chorą, to mi jest ciężko, ale zobaczymy. Może pójdzie. O. No, powiedzmy, że to będzie coś szło. Na szczęście troszkę miękko. Myślę, że tutaj by w zupełności tak wystarczyło. Tu zrobimy zakręcik. Hopa, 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 hopa. No, miałem już to dawno zrobić. Jest to odwodnienie oczyszczalni, tam gdzie zbiera się czysta woda, bo studzienka mi się przepełnia, bo są wody gruntowo tu wysokie i niestety trzeba to wykopać, chociaż nie chce mi się strasznie, ale trzeba by było to zrobić. Strasznie ciężko z jedną chorą nogą, ale zobaczymy. Kurde, już tak dawno nie machałem szpadelkiem, ale równie dobrze mógłbym zrobić tak jak w tych programach. Kurde, co to jest? Jak to się tym robi? Kurde. Może to tak? <laughs> Wiecie, o co chodzi? I ludzie będą pisać. Maćku, weź tym, wbij i naciśnij. Wtedy będzie szło. A ja bym powiedział, aha, fajnie, fajnie. Ostatnio oglądałem filmik Sławka.
Takiego jednego. Też właśnie nie Sylwka, tylko Sławka, powtarzam. Też opowiadał właśnie o tym, jak zaczynał dom i kurde, ciężko mu było go skończyć, <laughs> bo zawsze coś. Podobnie i ja mam. Ale mam nadzieję, że się to może troszeczkę sapie, bo ja już stary jestem. No, schorowany człowiek. Dobra, biorę się, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. O, widzicie? Tam sobie wykopię i pojadę w tamtą stronę. Dobra. No dzisiaj tak troszkę będzie na golasa, bo ładna pogoda jest. Wiecie, troszkę trzeba złapać słoneczka. Myślę, że każdy by to wykorzystał. Taką pogodę, ewentualnie na grilla, albo do kopania rowu. <laughs> Ała, moja noga. Ała, chyba wszystko trzeba ręcznie. Właśnie tak. Jeszcze mi będzie trzeba wykopać takie rowki na odwodnienie, znaczy odwodnienia, zapierdolę, nawodnienie. Nawodnienie ogrodu. Ale najpierw wykopię to, bo to ważniejsze, póki jeszcze basen nie ma postawionego tam. A w miarę miękko, bo sobie lałem tutaj wodę z basenu, to grunt jest miękki i jakoś, jak to mówię, to będzie. O, najlepiej, żeby to tak z metr w dół wykopać. Ile to by było? Z 10 metrów by trzeba było takiej rury wsadzić. O. Muszę wam powiedzieć, że dawno się szpadlem nie bawiłem, odkąd mam chałupę. Więc dzień dobry. Trzeba troszkę pokopać, rozruszać stare kości. <laughs> Myślę, że chyba dam radę to wykopać. Chyba że będę wzywał na tę rakietę. Niech kopie. Jedni siedzą, grilla palą, a ja rowy kopię. Dobrze pani mówiła ze szkoły. Ucz się, ucz, bo będziesz rowy kopał. Kurde, tak patrzę, panowie. Chyba trzeba wrócić do jakichś ćwiczeń, bo brzusio się już pojawił. I dobrze by było Coś tam może poćwiczyć. Młody już nie jestem. Kiedyś tam jakiś zapał był. Rok ćwiczyłem. Później zachorowałem. I już nie mogłem ćwiczyć. Teraz w sumie też jestem chory. Ale można było coś tam odświeżyć te swoje ciężarki. Leżą w garażu. I myślę, czy by przypadkiem nie poćwiczyć. Ciekawe, czy jeszcze jakaś by siła została z tamtych, że tak powiem, lat. Jestem ciekaw. Chyba wrócę do jakichś treningów. Kurde, Samara rośnie. Uhu, niedobrze. Człowiek słaby. Nie ma sił nawet kopać, tylko sapie. Dobra, jadę dalej, prosto z jakieś 10 metrów, metr głęboko i o. Kiedyś naprawdę, możecie się śmiać, ale za młodu, jak byłem takim młodym łepasem, to ja <laughs> nie wiem dlaczego, ja uwielbiałem, kurde, takie roboty łopatą, korytowania, takie wiecie, o, siekierą, rąbania. Ja nawet kiedyś się przyjąłem chodziłem, znaczy się byłem łepek. Chodziłem do takiej wędzarni ryb, przetwórni ryb. No i tam się rąbało klocki drzewa, olchę. Pamiętam, gościu przychodził, bo my łebki piją nam ciął takie supy. I to my jak staliśmy, to tak takie hałdy pociętego drzewa. I kurde, i się rąbało całymi godzinami. Pamiętam, 2 złote za godzinę. Ale to były lata 9,9 gdzieś tam, nad mniej, 9,7. Uwielbiałem. Do dzisiaj. Ja mógłbym, jak drzewo robię, to nie przywozić rąbane, tylko żebym ja sobie je rąbał. Nie wiem dlaczego. Tak samo lubię, kurde, łopatować. Jakoś tak, kurde, nie wiem. Że taką siłę trzeba jakąś, wiecie, użyć większej. Bo to nieraz nie idzie, nieraz idzie. Miałem taką fajną łopatę Fiskarsa, ale niestety zostawiłem gdzieś u sąsiada i teraz muszę się męczyć taką jak kiedyś. Powiększymy trochę. Lubię takie fizyczne rzeczy, bo jestem chyba fizolem urodzony i tak już chyba zostanie. Chociaż strasznie jestem wymęczony przez te leki, przez to wszystko, ale jeszcze walczę. Kiedyś wam opowiem, Ale teraz kopię rowy. Niestety, tak przyszło w domu. Młodzież siedzi teraz w domu, a stary kopie rowy na stare lata. Mimo że mógłbym ich zawołać, niech kopią. Uczą się roboty. Dobra. Tak już mają starzy budowlańcy, starzy robotnicy fizyczni. Nie boją się pracy. Myślałem, że będzie mięciej, a tu nie jest mięciej. Jest twardo. Uff. Ale dojdzie. Ważne, żeby dojść do żwiru. A jak już jest żwir, to będzie złoto. <laughs> A jak złoto, to pewnie mnie otrują w nocy <laughs> i zabiorą wszystko. Nie, chyba nie. Nie ma co głośno mówić. A rakieta usłyszy i będzie dym. Rakieta w domu szykuje grilla. Goście mają przyjechać, a ja sobie w wolnej chwili kopię rowy. Ale już idzie dobrze. Dobra, widzimy się już w kolejnej części, jak wykopię. Ważniejsze jest dojść do piasku. No zobaczcie, już nawet można ręką kopać. My tu mamy klasę szóstą. Nie wiem, co to oznacza, ale jest uboga we wszystko. Czyli sam piach. I można powiedzieć, że można kopać jedną ręką. O, ale żeby się nie odwodnić, to wezwałem rakietę. Niech przyniesie jakieś elektrolity, bo w moim stanie zdrowia niestety muszę przyjmować elektrolity, żeby nie upaść, bo jakbym upadł, to tylko zasypać. Wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Po co to wydawać na pogrzeby? Wziąć tu boczkiem, wsadzić, żeby się zmieścił, zasypać. O, ziemia fajna, nie ma robaków.
To musi być.
No na metr przynajmniej. Elektrolitki. Weź szpadel, pokop chwilę.
Ja?
Spróbuj.
Nie, dziękuję.
Pomóż.
Nie, przyniosłam elektrolity.
Jest Jolciu, patolciu moje. Ciesiu, gruby psie.
Jest i drugi, <laughs> zapraszam. Jest i drugi. O, ona ci pomoże.
O, Lucita.
Kop, kop, kop.
Oho, jestem w rowie.
Aha.
Lubię rowy, nie? Jak tata kopać. Lubię, kopaj, kopaj.
Co tam, szukaj, szukaj.
Kopaj, szukaj, szukaj tu. No szukaj. No, pomogłabyś kopać.
Mhm, na pewno.
A jesteś ananasowe jakieś?
Nie wiem, pij. Nieważne jaki. Ważne, żeby stargała.
Dziękuję. Oj, teraz to mam siły. Dobra, jest 10 metrów trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest dopiero 5 metrów. Boże, już nie mam siły. O, Etka 251. No cudownie. Gościu MZ-ką 251 pojechał teraz. Mega sprzęcik, kiedyś sobie kupię. W garażu mam komarka, motorynkę. Jak odrestauruję, to pojeździmy. No. Tak jak mówiłem, ta od małego siedziała w rowach. Tam gdzie mokro, brudno, tam i ona. Luna, kopaj ładnie, kopaj. Zostaw. Jakiegoś pędraka wykopała. Zostaw. Muszę jej to zabrać, bo zaraz zje. Dawaj to. Zostaw to. Kurde. Dawaj to. Dawaj to. Dziad. Brzydki. Robalus. Zostaw robalusa. Robaki. Nie, jednak wiecie co? <laughs> 10 metrów będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, 8 rur wystarczy. Albo jeszcze z 2 metry dokopię. No dobra. Godzinka kopania. Wykopane na jakieś 70 cm na 10 metrów. O, a taka niespodzianka na koniec. Motorynka 81 rok i komarzyna 74. A te są 80. roczniki, 70. stare. Od tych komarków starsze.
Ten się odezwał, to jest kurde nie wiem.
Starsze od tych komarków. Już wolę te komarki. Mają klimat.
I dużo nie gadają.
No. I takie o, i palą od kopa. Jak już będzie tak, będę miał chwilę czasu, to nawet się odrestauruję troszeczkę, bo ten jest przygotowany do malowania. A ona, ja chyba ją zostawię w oryginale. I to jeździ, panowie. Jeszcze Etkę 251 chciałbym kupić i będę szczęśliwym człowiekiem, będę mógł umrzeć w spokoju. Dobra, panowie, tyle na dziś. Ile mogłem, to dzisiaj porobiłem. Porobione jest. Do następnego. Trzymajcie się. Hej.